Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Jak już po tytule widzicie, dzisiaj przychodzę do Was z kosmetycznym podsumowaniem lutego. Drugi miesiąc 2021 roku jest już prawie za nami, więc pora go podsumować pod względem kosmetycznym, a za kilka dni mam nadzieję, że pojawi się takie podsumowanie niekosmetyczne rzeczami, które udało mi się odkryć w ciągu ostatnich tygodni, ale dzisiaj sfera beauty. Mam 5 perełek, które chcę Wam polecić, z czystym sumieniem mogę to zrobić i które udało mi się przetestować, które kupię ponownie i bardzo mi się spodobały, więc jeśli jesteście ciekawi, co to takiego, to zapraszam Was do oglądania dalej. Mam Wam dzisiaj do pokazania 4 kosmetyki pielęgnacyjne i jeden z kolorówki i zaczniemy od czegoś, co wydawało mi się, że nie będzie aż tak dobre i za bardzo się nie polubimy, tym bardziej, że już jeden hydrolat, bo o tym będzie mowa, zużyłam i jakoś nie zapałałam do niego takim fajnym uczuciem jak do tego tutaj. Jest to produkt z firmy Nature Queen. Ja już Wam kilka produktów polecałam z tej firmy, między innymi piankę do mycia twarzy i tonik nawilżający, które sprawdzały się u mnie fantastycznie, a tutaj proszę, kolejny kosmetyk, hydrolat z róży damasceńskiej. Wcześniej miałam hydrolat też z tej róży, z firmy Natu Handmade i jakoś za bardzo się nie polubiliśmy, a tutaj naprawdę ja kupię na pewno ten hydrolat jeszcze raz, bo działa fantastycznie. Po pierwsze, spójrzcie na to opakowanie. Już sama grafika, samo opakowanie przyciąga wzrok, bardzo ładnie to wygląda, takie minimalistyczne, przyjemne kolory, szklana buteleczka. Atomizer jest bardzo dobry, rozpyla idealną mgiełkę, nie macie takich kropli, wielkich kropli wody na twarzy, tylko rzeczywiście jest taka chmurka. O, zobaczcie, no pięknie. Można używać tego hydrolatu zamiast tonika i ja w ten sposób go używałam zawsze, jak umyłam twarz, jak ją delikatnie osuszyłam, to wtedy spryskiwałam sobie całą buzię tym hydrolatem i pamiętam, ktoś mi napisał wcześniej w komentarzu, jakiś miesiąc, może 2 miesiące temu, żebym w ten sposób używała tego produktu i wtedy używałam tego hydrolatu z Natu Handmade i tamten atomizer nie był tak dobry i zazwyczaj w 99% spryskiwałam sobie płatek kosmetyczny i dopiero wtedy przecierałam całą buzię. Jednak tutaj, przez to, że mgiełka jest idealna, to bezpośrednio rozpylam sobie ten produkt na twarz i powiem Wam, że jest to bardzo przyjemne, odświeżające i wydaje mi się, że ten produkt również jest bardziej wydajny i ma szansę jakby tak lepiej się wchłonąć, lepiej osadzić się na tej twarzy. Polecam Wam serdecznie. Jest to tonik przeznaczony m.in. do skóry suchej, do skóry naczynkowej, wrażliwej, bo bardzo koi tę buzię, zwłaszcza jeśli macie jakieś zmiany skórne, jeśli macie jakieś takie alergie na twarzy, to myślę, że może się sprawdzić, ale również tonizuje twarz i Tak jakby przygotowywał ją do dalszej pielęgnacji, do nałożenia serum, czy kremu, czy filtru. No, ja jestem zauroczona. Fajnie też można nim sobie zwilżyć twarz, kiedy macie jakąś maseczkę na twarzy, na przykład glinkową i ona zasycha i chcecie przeciwdziałać temu, bo jednak maseczka glinkowa nie powinna zaschnąć na naszej buzi, bo wtedy ona nam tą twarz przesusza niestety. I w tej roli również bardzo dobrze się sprawdza. Tu jest 100 ml produktu, kosztuje około 25 zł i ja szczerze nie widzę powodu, dlaczego miałabym sięgać po te droższe toniki, które są teraz w sumie w ostatnim czasie bardzo polecane na YouTubie za 70, 80, 90 zł. Ja wiem, że tonik pielęgnacji jest bardzo ważny, ale wydaje mi się, że taki hydrolat zda egzamin i że będziecie z niego zadowolone, więc kiedyś wypróbuję taki droższy tonik. Na razie szkoda mi na to kasy, skoro coś takiego się u mnie tak dobrze sprawdza. Niestety tutaj w Anglii nie ma jakiegoś dobrego dostępu do tego produktu. Ja na razie nie planuję żadnych zakupów robić w Polsce. Niemniej jednak, jak tylko będę miała taką możliwość, to na pewno sięgnę po kolejne opakowanie albo sobie kupię kilka, bo zachwycił mnie ten produkt i polecam Wam serdecznie. Jest genialny i można go jeszcze używać, tak przypomniało mi się. Jak macie makijaż na twarzy i chcecie sobie odświeżyć tę buzię, to możecie sobie rozpylić tę mgiełkę i ona właśnie tak delikatnie nawilża i odświeża tę twarz. Można też używać go na włosy, na skórę głowy. Jeśli na przykład często czujecie takie swędzenie skóry głowy, to również jest polecany do używania w ten sposób, więc polecam hydrolat z róży damasceńskiej z Nature Queen. Też jest polecany do skóry trądzikowej, bo działa również antybakteryjnie. No, bardzo fajny, polecam. Kolejnym produktem, o którym koniecznie muszę Wam wspomnieć w tym filmie, to jest maseczka. Maseczka w takiej saszetce z firmy Botanic Skinfood. Czarna maseczka oczyszczająca, przeznaczona do cery mieszanej i tłustej. W składzie ma maliny, węgiel aktywny i eukaliptus. I ja miałam tych saszetek chyba z 5 albo 6, została mi ta jedna jedyna. Ostatnio zrobiłam sobie taki challenge, że zużyję wszystkie maseczki, jakie mam w łazience i nie dokupię żadnej nowej, dopóki wszystkich nie zużyję. I dlatego tak intensywnie ją testowałam. Ona jest dostępna w naturze. W cenie regularnej kosztuje około 6 zł. Na przecenie możecie ją dostać nawet za 3, więc polecam. Dlaczego tak bardzo mi się spodobała? Przede wszystkim dlatego, że jest to czarna maseczka z cudownym składem. W ogóle tutaj z tyłu macie rozpisany cały skład po kolei i każdy składnik jest opisany, jakie ma działanie. Na przykład jest czarna glinka, która oczyszcza, normalizuje wydzielanie sebum. Jest roślinna gliceryna, która nawilża i wspomaga transport składników w głąb skóry. Jest Węgiel aktywny z bambusa silnie oczyszcza i absorbuje toksyny. Mamy również olej tamanu, nawilża, odżywia i regeneruje skórę. I macie całą listę tych składników przepięknie opisaną. 97% składników jest naturalnych. I co ta maseczka na mojej twarzy zrobiła? Otóż ostatnio miałam taki delikatny wysyp i nie wiedziałam, czym to jest spowodowane, ale stwierdziłam, że będę z tym walczyć i sięgnęłam po tę maseczkę. I po kilku razach zauważyłam, że te krostki się zmniejszają, znikają, pory są delikatnie zwężone, oczyszczone, skóra jest gładsza, bardziej nawilżona, taka napięta i to była duża zasługa właśnie tej maseczki, która mimo to, że jest czarną maseczką, to ona nie wysycha, bo ma taką fajną, kremową konsystencję. Kompletnie Wam nie zaschnie na buzi, chyba że nie wiem, zostawicie ją na godzinę, to wtedy możliwe, ale ja ją trzymam około 10-15 minut i potem ją zmywam. Przy zmywaniu również nie ma żadnego problemu. Bardzo szybko się ją zmywa z twarzy. No niestety troszeczkę brudzi umywalkę, wiadomo, jest czarna, ale mimo to naprawdę jestem zachwycona jej działaniem, bo też zauważyłam, że ona zostawia taki jakby taką fajną powłokę na buzi. Pewnie to jest zasługa oleju tamanu. To jest zasługa oleju tamanu. <laughs> Tak, to chyba było po polsku, co? I ja jestem zakochana. Na pewno jeszcze nie raz sięgnę po tą maseczkę, jak będę tylko w Polsce, ponownie kupię ją i jest to maseczka właśnie, która jest made in Poland, czyli polski produkt. No naprawdę, ta firma Botanic Skinfood zaskakuje mnie. Każdy produkt do tej pory odpukać się fajnie u mnie sprawdza. Tutaj jest 7 ml, ona spokojnie starczy Wam na dwa użycia, a jeśli zrobicie to oszczędnie, to również na 3, więc naprawdę jest spoko. Ja lubię maseczki do twarzy i wiecie, że ja jestem ogromną fanką tych maseczek z The Body Shop, ale jeśli miałabym gdzieś tutaj stacjonarnie dostęp do tych maseczek, to na pewno sięgałabym po nie jeszcze częściej. Mam również kilka saszetek takich do rozrobienia, również z tej firmy, ale przez to, że ją bezpośrednio można od razu z opakowania nałożyć na buzię, to sięgnęłam na początku po tą. Naprawdę polecam. Jeśli będziecie w naturze ją gdzieś zobaczycie, to weźcie do koszyka, przetestujcie i dajcie znać, jak u Was się sprawdza, bo jest warta zainteresowania. Kolejna rzecz, kolejny produkt do polecenia to jest kosmetyk, który znalazłam w swoim kalendarzu adwentowym. Jest to kosmetyk, który dostałam od Marcina, czyli peeling do ust z Lusha Honey, miodowy, który przepięknie pachnie.
Miodem i jest to taki naturalny zapach, bardzo słodki, ale nie o zapach tu chodzi, tylko o działanie. Ja kiedy tylko przychodzi jesień i zima, ale nawet cały rok mam ogromny problem ze spierzchniętymi ustami, ze skórkami, one potrzebują takiego mocnego nawilżenia i dzięki temu, że regularnie wykonuję peeling właśnie tym scrubem, to te usta są miękkie, bardziej wypielęgnowane, ładniejsze, tych skórek nie ma aż tak dużo. Wiadomo, nakładam w ciągu dnia balsamy, możecie zobaczyć, tutaj mi została tak może z połowa, 1/3 opakowania, bo używam regularnie. I wiem, że Lush nie jest dostępny w Polsce, ale wydaje mi się, że warto stosować takie scruby do ust, peelingi, tak samo jak stosujemy peeling na twarz, tak samo powinno się stosować peeling na skórę głowy, na ciało, ale również na usta. Jeśli macie jakikolwiek problem z ustami, ze suchymi ustami, to polecam. Wiem, że są również inne peelingi dostępne, chyba w Organic, tak mi się przynajmniej wydaje, i jest coś podobnego, ale jeśli kiedykolwiek będziecie mieli dostęp do Lusha, to polecam wypróbować. Bardzo wydajny produkt, kosztuje około 5-6 funtów, ale wydaje mi się, że warto. Ostatni kosmetyk pielęgnacyjny, który Wam dzisiaj pokażę, to już będzie kosmetyk skierowany do dziewczyn, które mieszkają na wyspach i które mają dostęp do firmy Soap and Glory. Ja z racji tego, że zaczęłam taki masaż na sucho swojej skóry i robię to dość regularnie od ostatnich 2-3 tygodni, to potrzebuję bardziej nawilżać swoją skórę ciała i niestety prawie skończyły mi się balsamy z Polski, więc postanowiłam zakupić jakiś dostępny tutaj stacjonarnie, a z racji tego, że firmę Soap and Glory bardzo lubię, to sięgnęłam po ten i moim ulubionym balsamem z tej firmy to jest ten Body Milk, który przepięknie pachnie i kojarzy mi się ten zapach z perfumami Chanel Mademoiselle, ale tamten kosztuje 10 funtów, a na promocji był ten za 4 funty i to jest Drop in the Lotion z olejem kokosowym i olejem migdałowym w składzie. W ogóle te składy z firmy Soap and Glory są całkiem niezłe, to jest 500 ml, balsam z pompką i podoba mi się w tym produkcie to, że bardzo szybko się wchłania, przepięknie nawilża ciało, ono aż tak fajnie się mieni, błyszczy, no ja bardzo lubię ten efekt. I ten skład jest dobry, jest wydajny, ja używam go 2 razy dziennie przez ostatnie, no 2 tygodnie i zobaczcie, zużyłam go dopiero tyle, więc myślę, że warto, tym bardziej w tej cenie.
Wiem, że to nie jest cena regularna i mam nadzieję, że jeszcze gdzieś napotkam tę cenę i będę mogła kupić kilka opakowań. Bym sobie tego życzyła, bo naprawdę ja lubię kosmetyki pielęgnacyjne z firmy Soap & Glory, czy to żele pod prysznic, czy skraby do ciała, czy balsamy. Nie stosowałam jeszcze żadnych szamponów i odżywek, więc jeśli są tutaj dziewczyny z Anglii, które używały te kosmetyki, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziły, czy warto po nie sięgać, czy może niekoniecznie, bo się zastanawiam, zawsze mnie kuszą, ale jakoś mając te wszystkie produkty od Anwen, wiecie, ostatnio opowiadałam Wam o kosmetykach do włosów, to hamuję się, ale kuszą, nie ukrywam. Więc jak najbardziej ten balsam Wam polecam, też ma tutaj witaminę A w składzie, masło shea, ekstrakt zielonej herbaty, no bardzo, bardzo fajny produkt, ta pompka się nie zacina, jest idealna właśnie do porannego balsamowania ciała, jak najbardziej polecam. I już ostatnia rzecz, również z kalendarza adwentowego, jest to podwójny cień do brwi z firmy Glam-shop. Pokazuję Wam go tutaj, bo fajnie się u mnie sprawdza. Ja lubię cienie do brwi, wcześniej kilkukrotnie już Wam, jak nie kilkadziesiąt razy pokazywałam Wam cień z Inglota i cały czas go mam, ale tutaj z racji tego, że mamy dwa różne kolory, jaśniejszy i ciemniejszy, to mogę sobie te brwi wyrysować tak bardziej, jakby były one 3D, wiecie, tutaj 3/4 brwi jest wyrysowana tym kolorem ciemnym, a na początku mam kolor jasny, przez co ten efekt jest troszeczkę bardziej naturalny i dzięki temu, że to jest cień, to właśnie ta naturalność tutaj wybija się na pierwszy plan, bo jednak rysując brwi kredką, to one są bardziej tak wymuskane. Cieniem robi się to o wiele bardziej naturalnie. Niestety nie jest ten kosmetyk dostępny na stronie Glam Shopu. Mam nadzieję, że będzie. Wspominam Wam o nim, bo fajnie się u mnie sprawdzał i może któraś z Was będzie chciała takiego bardziej naturalnego looku, może poszukajcie właśnie jakiegoś fajnego cienia z Inglota, jeśli będziecie miały tylko ochotę, a mam nadzieję, że w przyszłości Glam-shop wprowadzi te cienie do swojej stałej oferty, bo jak mi się skończy ten, chociaż on jest bardzo wydajny, to chętnie bym sięgnęła po kolejne opakowanie, ponieważ świetnie się u mnie sprawdza. To wszyscy moi ulubieńcy lutego. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał, że może coś z niego wyciągniecie dla siebie. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jakie były Wasze odkrycia w ciągu ostatnich tygodni, co ciekawego chciałybyście mi polecić. Chociaż napiszcie o takim jednym kosmetyku, który skradł Wasze serca. Będzie mi bardzo miło, a ja chętnie sobie dopiszę do takiej mojej listy z Waszych poleceń coś nowego i coś przetestuję. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, a my widzimy się już niedługo na moim kanale w kolejnym filmie. Na razie, pa!